Cześć, witam wszystkich na moim kanale po takiej dosyć dłuższej przerwie. Dlatego pokażę Wam mniej więcej w tym odcinku, co tam u mnie, co się pozmieniało, co zostało i tak dalej. Jak widzicie na załączonym obrazku, ryby w 180 są w trakcie wcinania nicienia mikro. Niektóre osoby mówiły, że nie powinno się go podawać dorosłym rybom. Jak widzicie, u mnie wcinają go. Jest to nicień wzbogacony w wibowit. Od jakiegoś czasu karmię tego nicienia wibowitem, więc na pewno coś tam sobie ten robaczek wchłonie i ryby dostają witaminy przy okazji zjadając tego nicienia. Oczywiście nie był tu podany sam nicień, bo był wymieszany razem z grindalem. I no, jak no wiadomo, co grubsze na początek zostało zjedzone, a teraz jak widzicie, ryby sobie walczą z tym nicieniem. Idzie im to całkiem sprawnie, za kilka minut nawet śladu po nim nie zostanie. No i tutaj jak widzicie, trochę przerzedziłem to akwarium, bo było już naprawdę ciemno. Powywalałem dużo tej pistii, powywalałem dużo tej kryptokoryny. Jeszcze jest kilka rzeczy do poprawienia, ale trzeba na to czasu, żeby to jakoś ładnie, składnie wyglądało. Na chwilę obecną jest tak jak jest. Tak jak mówiłem, mieczyki, które sprzedałem, zostało kilkanaście sztuk młodych. Przełożyłem do tej 180, znaczy do tej 105. No i oczekuję sobie na jakieś nowe nabytki mieczyka z tych samic, które tutaj mam, bądź po prostu zakupię przy okazji, jak gdzieś będę na mieście, czy od kogoś kilka samic w celu wymieszania krwi. Jak widzicie, tutaj jeszcze narybek między roślinami. Nie mam czasu tego odławiać. Jest tak jak jest. Molinezje przeżywają i to w dużej ilości, chowają się. Natomiast mieczyk, jeżeli się go nie odłowi, no przy takim akwarium małe szanse, żeby się odchowały. Gdzieś tam jakaś pojedyncza sztuka zostaje. Później nawet jej nie wyjmuję. No i zobaczycie, tam na przykład za tym anubiasem jest tego przykład. Coś tam sobie pływa, co już w miarę podrosło. Czy coś z tego będzie, nie wiem. Jeżeli nie, to zostanie to przełowione do innego akwarium. Jeżeli tak, no to zostanie tutaj. I tyle. Dobra, lecimy do akwarium na górę, czyli do moich 45. Tutaj jak widzicie, zaopatrzyłem się w nową grotę. Grota od Olka Stefaniaka. Dodatkowo zaopatrzyłem się u niego też w pokarm Vitalis, bo naprawdę fajnie na ten pokarmie rybki idą. Słyszałem tam różne opinie, no, z własnego doświadczenia zauważyłem, że Glonojadki mają znacznie większą przeżywalność niż jak karmiłem je innymi pokarmami. Chętniej właśnie te młode ryby go przyjmują niż jakiś inny granulat i inne takie rzeczy. Na sam początek ciutka tylko tego granulatu, jeżeli można to tak nazwać, ja to bardziej nazywam peletem, żeby sobie poskubały. No i fajnie na tym ryby idą. Zobaczycie sobie tam obok. Tutaj dwie groty i jedna samica. Coś tam sobie poskubała ogórka, na resztę poszły ślimaki. No i w zasadzie w tym akwarium to na razie tylko tyle. Za jakiś czas znowu odłapię sobie trochę młodych molinezji i zobaczymy, co tam z nich wyrośnie. Co mi się będzie podobać, zostanie, a reszta standardowo zmieni sobie właściciela. Tu do tej samicy, która siedziała w tej rurce, też mam już samca, tylko muszę go sobie właśnie przełożyć i zobaczymy, może uda się wytrzeć te ryby właśnie w tych zbiornikach, bo do tej pory wycierały się w 105 i potem przekładałem je tutaj, a teraz mam w planach, żeby wycierać te glonojady sparowane właśnie w tych 45. Zobaczymy. Obok w 45 nie ma już żadnego miecza. Wszystkie miecze poszły do 105. Tutaj zostały same młode glonojady plus para starych. No i najprawdopodobniej w tej rurce, gdzie widzicie tutaj tego samca, coś zaczyna być, bo samiec nawet nie bardzo chce wychodzić do jedzenia, a wcześniej sobie wychodził i nie daje tam nikomu za bardzo zaglądać. Czyli być może jest tam ikra, przy podmianie wody po prostu zobaczę. A jak widzicie, tutaj było karmione Vitalisem. Jeszcze dosyć spora część tego Vitalisu jest właśnie tutaj na dnie. Ślimaki sobie go pożerają, jak i młode glonki. No, na chwilę obecną tamta samica się trochę spłoszyła, poszła na tył. No i myślę, że może uda się tutaj właśnie fajnie sobie wytrzeć. Będą zmiksowane, tak jak te tutaj ciemny samiec i jasna samica. Te właśnie tutaj glonojady są po wytarciu tej jasnej samicy z moim samcem młodym, którego mam tutaj od właśnie takiego rozmiaru. I udało mi się go wytrzeć właśnie z tą samicą. Trochę tych glonojadów tutaj właśnie zostało. Mała ilość z nich padła. Podejrzewam, że właśnie dzięki tym podmianom wody, no i właśnie dzięki temu Vitalisowi, bo naprawdę lubią go pożerać. Na obecną chwilę jedzą tylko ten Vitalis na przemian z ogórkiem. Jeszcze zacząłem podawać im czerwony plankton. Zobaczymy. Na razie widzę, że dosyć fajnie sobie rosną i mam nadzieję, że tak zostanie do samego końca. A w 105 litrów, tak jak widać, wszystkie miecze przełożone. Powoli sobie tutaj dorastają. Tak samo i molinezje. Część z tych ryb już została sprzedana.
Reszta czeka na osiągnięcie odpowiednich rozmiarów. Jak na razie jest ze 2 czy 3 sztuki takie, które już by się nadawały. Ale wiadomo, jeżeli sprzedawać, to lepiej hurtem niż wyłapywać pojedynczo, chociaż czasami tylko tak się da. No jak widzicie, ampuły też już dosyć sporawe. Dostają tutaj ogóra. Jest tutaj taka wielka samica też, pełno zacieków na szybie, co jest właśnie brak czasu zajmowania się tymi akwariami i wygląda to jak wygląda. No ale niestety coś za coś. Na obecną chwilę wszystko tutaj ok. Pozbyłem się tego najasa, bo bardzo utrudnia mi wyłapywanie rybek, więc wywaliłem go praktycznie całego. Zostawiłem na górze tylko te pistie. No i to co widać, gołe szkło, trochę skrytek. Na obecną chwilę wygląda to tak. Tutaj pod korzeniem, nie wiem czy ją będzie widać, jest nowy nabytek, wielka 19-centymetrowa samica zbrojnika. Pokażę Wam to też na zdjęciu. Mam też chyba jeszcze jakiś filmik, więc go tutaj wstawię, zobaczycie jakie bydle. No, nie mieściła się za bardzo do litrowego słoika. Po prostu została tak przyniesiona, bo dostałem ją od sąsiada. Próbowałem ją rozmnożyć z moim największym samcem, ale ona nawet nie mieści się do tych grot, więc włożyłem im taki ciemniejszy kufel od piwa, ale na obecną chwilę przeganiała strasznie tego samca, tłukła go i musiałem zamienić mu partnerkę, co widzieliście na wcześniejszym obrazku. No i tutaj tak jak widać, te mieczyki, które tam jeszcze były z tych małych, już powoli sobie dorastają i za jakiś czas zmienią akwarium na jakieś nowe. Małe glonki, które tutaj były, w sumie już nie takie małe, bo miały tak około 4 cm, wszystkie zostały sprzedane. Za chwilę Wam pokażę, ile tego się nazbierało na osobnym materiale. Także jak widzicie, czekam, aż wszystko podrośnie. W międzyczasie nabędę sobie trochę samic mieczy, bo mam akurat niedobory, co chodzi o mieczyki. Molinezje standardowo sobie powoli rosną, trochę takich, trochę takich. Co chwila jest tam coś dołapywane, także o molinezję bym się nie martwił. Gorzej z tymi mieczami, ale po prostu brak łapania samic w kotniki i niestety, ale przeżywalność tych małych, co chodzi o te wyklute, jest taka, że większość z nich kończy w brzuchach już dorosłych rybek w tej 180, więc czas najwyższy dokupić coś konkretnego, jakieś kilka ze dwie, trzy samice, tam znowu przerzedzić, zostawić sobie kilka samców do nich, no i zobaczymy, co z tego dalej będzie.
A tutaj ostatnie chwile właśnie tych zbrojników, które już podrosły u mnie. Jak widzicie, jest tego tam trochę mieszane i ciemne i albino. Docelowo mam też w planach zdobyć sobie trochę weloniastych. Mam już jedne nagrane, pewnie jak wiecie, u pana Rybki kwestia tylko czasu, żeby się spotkać. No i te ryby wdrożyć tutaj właśnie do swojej hodowli, żeby właśnie było więcej takich weloniastych niż tych zwykłych. Jak to wypali, się okaże. No i te właśnie podrośnięte już zmieniły sobie lokal zamieszkania. Teraz tamte, które widzieliście wcześniej, jak trochę podrosną, zostaną przerzucone do tej 105 i podejrzewam, że za chwilę pojawią się następne. No i tak w kółko to się kręci. Nic nowego w zasadzie, wszystko po staremu. A tutaj możecie sobie podziwiać tą mega wielką samicę. Naprawdę jest pokaźnych rozmiarów. Za chwilę wstawię fotkę, gdzie jest przy linijce. No i sobie wtedy sami ocenicie, ile ona ma, żeby nie było, że coś przekłamane. No naprawdę jest to pokaźna samica, nie mieści się pyskiem do tych moich rurek. No i będę chciał coś z niej wyciągnąć, a czy to się uda, zobaczymy. Tak jak mówiłem wcześniej, sponiewierała wcześniej tego mojego największego samca. Niezbyt fajnie to wyglądało, bo trochę mu postrzępiła płetwy. No ale zobaczymy. Jeszcze zrobię z jedno podejście. Jeżeli się uda, no to samica zostanie tutaj, a jeżeli się nie uda, no to trudno, zmieni właściciela. Tam na dole macie właśnie tą albino samicę, od której mam już te młode. Jak jeszcze wcześniej była w tym akwarium, no i możecie sobie porównać, jakiej wielkości jest ta samica, a jakiej wielkości jest tamta, która siedzi na tym ogórku. Naprawdę kawał ryby, wszystko tutaj ogonem, jak tylko się ruszy, to wszystko tutaj fruwa. No widzicie, teraz się spłoszyła. Tam macie na ogórku te dwie dorosłe samice, no ale one są naprawdę mikre w porównaniu właśnie do tej dużej samicy, która ma grubo ponad 16 cm, na moje oko 18-19, a za chwilę pokażę Wam to na linijce. Także teraz macie okazję, żeby sobie ocenić, ile ta ryba ma według Waszych pomiarów, według moich, tak jak mówiłem wcześniej. Kawałek dużej ryby jest. No i to by było na tyle, także widzicie, że wszystko jest w miarę ok. Na dniach pojawią się jakieś nowe ryby, jeżeli tylko będę miał czas, żeby sobie wyjść gdzieś takich poszukać, to na pewno zaopatrzę się w kilka samic mieczyków. No i co? I zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Na pewno będę się starał je już odławiać, żeby nie tracić tego na rybku.
No, a resztę, jak sami widzieliście. Trochę po staremu, trochę innych ryb zmieniło właściciela i tak to się u mnie kręci. Akwarium wygląda, jak wygląda. Myślę, że na obecny czas, jaki mu poświęcam, nie jest źle, ale wiadomo, zawsze może być lepiej, chociaż myślę, że nie jest jakieś mega zaglonione. W zasadzie glony to tylko tutaj na tym anubiasie na dole. Reszta roślin ładna, zielona, szyby czyste, ryby zdrowe, także wszystko jest tak jak trzeba. No i tylko teraz czekać na coś ciekawego z samic mieczyka. Miałem też w planach jakieś fajne gupiki, ale jak to ja kiedyś za długo lat je trzymałem i teraz mam takie trochę mieszane uczucia, żeby do tego wrócić. Na chwilę obecną moim priorytetem są właśnie te weloniaste zbrojniki plus kilka jakichś ładnych samiczek od mieczyka. I w tym odcinku to by było na tyle, a następny będzie, jak znajdę na niego czas. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.